Szósty punkcik. Ludzie. Słuchajcie, jak byłem nieświadomy, to miałem yy, przypadkowych przyjaciół. Jak byłem nieświadomy, miałem przypadkowych nawet trenerów. Jak byłem nieświadomy, otaczałem się przypadkowymi ludźmi. Jak byłem nieświadomy, moja, moje partnerki, jakie były wybierane przeze mnie, one były nieświadome, przypadkowe. Jeżeli wy macie w sobie ambicje na osiąganie tych najwyższych celów, nic w waszym życiu przypadkowe nie może być. I teraz e, najprostszą drogą do tego, żeby osiągać wybitne rzeczy, jest wyrzucić ze swojego życia wszystkich przeciętniaków. Wszystkich ludzi, którzy w was nie wierzą, którzy wyciągają was na imprezy, którzy nie mają żadnych większych aspiracji w życiu. Jeżeli będziecie z tymi ludźmi się otaczać, a niestety ich jest bardzo dużo, bardzo mało jest ambitnych, ale jeżeli będziecie się nimi otaczać, będziecie nimi przesiąkać. I to jest ten problem, że niestety, ale z kim przystajesz, takim się stajesz w mniejszym lub większym stopniu. I teraz musicie sobie to wyobrazić, jakby to było, jakimi byście byli zawodnikami, gdybyście naj, od najmłodszych lat przebywali na przykład cały czas w otoczeniu kadry narodowej naszej polskiej. Jak przy takich ludziach jak Kuba Błaszczykowski. On jest jakby synonimem ciężkiej pracy, charakteru i zapieprzania. Myślicie, że wasza pracowitość byłaby taka, jaka jest? No nie byłaby. Byłaby o ileś pięter wyżej. A w związku z tym, że w klubach w całej Polsce jest jedna wielka amatorka, no to otaczając się amatorami, jak myślisz, że robisz troszeczkę więcej, to już ci się wydaje, że jesteś ambitny. No i teraz, moi drodzy, dlatego między innymi powstało F T C, bo my chcemy te myślenie zrewolucjonizować. Dać wam wiedzę, że jednak trzeba jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej, żeby osiągać ten absolutny top. I ludzie są tutaj najważniejszym ogniwem. Jakby wasi przyjaciele, którymi się otaczamy, to jest jedno. Ludzie, którzy was będą pchali naprzód i będą w was wierzyć, dadzą wam ogromną wiarę. Ale równie ważni są ci ludzie, którymi się otaczacie względem e, tego, e, względem pomocy wam w różnych aspektach mentalnym, który będzie was motywował i dawał wam wiedzę. Możemy mówić o trenerach od piłki nożnej. Nie powinien to być jeden trener, tylko to powinno być iluś trenerów. Iluś trenerów, którzy będą indywidualnie się z wami zajmować, bo od każdego możecie coś mądrego wyciągnąć do swojej gry. E, mogą być to dobrzy dietetycy. To jest tak naprawdę cały sztab ludzi, którymi się powinniście otaczać. To nie wy jako jednostki pracujecie na swój sukces, tak naprawdę pracuje na to grupa ludzi. To są wasi przyjaciele, wasi rodzice, wasi trenerzy. I teraz uważajcie, z kim przystajecie, bo jeżeli będziecie się otaczać bandą amatorów i przeciętniaków, to niestety, ale nic w swoim życiu wybitnego nie osiągniecie. Dlatego Uważajcie, szukajcie tylko najlepszych ludzi w swoim fachu, otaczajcie się tylko ludźmi, którzy was motywują i inspirują, a najlepiej, żeby tylko to byli ludzie, którzy mają jeszcze większe aspiracje od was. Przy takich ludziach się najlepiej pracuje, przy takich ludziach ma się najwięcej siły i woli do osiągania tych wybitnych rzeczy.